Witam na prezentacji mocy oraz specjalnych przedmiotów Any. Bez zbędnego gadania, same konkrety. Zaczynamy. Wpierw moce. Bez lunety. Trafianie wroga czy sojusznika strzałem z biodra na dwie sekundy zwiększa naszą szybkość ataku o dziesięć procent. Bonus możemy otrzymać trzy razy, więc ciągle trafiając, szybkość ataku mamy zwiększoną o trzydzieści procent. Karabin taktyczny. Celując za pomocą lunety naokoło sojusznika widzimy znacznik. Strzelając w takiego gracza zawsze trafiamy. Czyli coś jak superzdolność żołnierza siedemdziesiąt sześć. Autocelowanie. Celownik wystarczy mieć w pobliżu sojusznika. Precyzyjna recepta. Nasza broń może trafiać w głowę zarówno wrogów, jak i sojuszników, czyli trafiać krytycznie. Wtedy zadajemy znacznie więcej obrażeń, ale też mocniej leczymy. Mięciutka chmurka. Strzałka usypiająca po trafieniu tworzy mały obłok, który uśpi wszystkich wrogów, co znajdują się w zasięgu. Czyli nawet trafiając w ścianę obok albo pod nogi wroga, damy radę go uśpić. W zamian czas trwania uśpienia jest skracany o połowę. Domowe lekarstwo. Tyle ile granat biotyczny leczy, tyle też przyznaje tymczasowego zdrowia. Czyli tę wartość zwiększymy za pomocą przedmiotów z mocą zdolności. Do kąta. Eksplozja granatu biotycznego również odpycha wrogów oraz bardzo silnie ich spowalnia na krótką chwilę. Nie jest to zaznaczone, ale dzięki tej mocy Ana też może sama siebie odpychać, co jeszcze bardziej zwiększy dystans od wroga, co na nas wskoczył. Sennik. Strzałka usypiająca może trafić sojusznika. Po trafieniu przez osiem sekund jest on nieustannie uzdrawiany. Łączna wartość to tyle, ile wynosi maksymalne zdrowie tego gracza. Moc ta łączy się z poprzednią, mięciutka chmurka, czyli, uwaga, możemy sobie strzelić strzałkę pod nogi i Ana sama sobie da te potężne leczenie. Reżim snu. Po pierwsze, na stałe zwiększamy swoje zdrowie o pięćdziesiąt. Po drugie, za każdym razem, gdy uśpimy przeciwnika, zwiększamy maksymalne życie jeszcze o dziesięć. Bonus ten możemy otrzymać łącznie piętnaście razy, czyli dodatkowo sto pięćdziesiąt. I to się utrzymuje między rundami. Trujący granat. Wrogowie trafieni granatem biotycznym są zatruwani na czas trwania wyłączenia leczenia. Łącznie otrzymają trzydzieści obrażeń, ale tą wartość zwiększymy za pomocą przedmiotów z mocą zdolności. Moja kolej. Przyznanie nano wzmocnienia sojusznikowi daje nano też samej Anie, ale jej wzmocnienie będzie dwukrotnie krótsze.
Nasza kolej. Nano wzmocnienie jest przyznawane wszystkim innym sojusznikom, którzy są w zasięgu wzroku Any, czyli ma to nielimitowany zasięg, jednak nie może blokować żadna ściana. Sojusznicy prócz głównego celu mają nano dwukrotnie krócej. Pełnia potencjału. Sojusznik, który otrzyma nano wzmocnienie, zyskuje dwadzieścia procent ładunku superzdolności oraz dwieście tymczasowego zdrowia. Jednak to nie połączy się z poprzednią mocą, tylko cel nano wzmocnienia dostanie te bonusy. No i wiadomo, najlepiej użyć na kimś, kto jeszcze nie ma ulta, najlepiej jak ma osiemdziesiąt procent. Moce omówione, to przechodzimy do przedmiotów. Nie będę omawiać ich podstawowych bonusów, chyba że są szczególnie silne. Oko Horusa. Nano wzmocnienie można dawać przez ściany, a zasięg namierzania jest zwiększony aż o sześćdziesiąt metrów, czyli prawie że cała mapa. Na spokojnie z bazy możemy przyznać komuś nano. Przepis idealny. Nano wzmocnienie trwa o piętnaście procent dłużej. Kroplówka. Gdy Ana jest pod wpływem granatu biotycznego, zyskuje sto tymczasowego zdrowia. Znika, gdy efekt granatu się kończy. Skoczne buty. Ana dostaje nową umiejętność, czyli doskok. Działanie identyczne jak skok Hanza. Bardzo krótki czas odnowienia. Podwójna dawka. Gdy trafimy strzałką usypiającą kogoś, kto jest pod wpływem granatu biotycznego, to czas odnowienia strzałki jest skracany o trzydzieści pięć procent. To całkiem dużo. Natomiast gdy połączymy to z mocą sennik, czyli że możemy trafiać sojuszników strzałką, to też skrócimy sobie czas odnowienia. Śmiertelna dawka. Tutaj akurat wspomnę o wzmocnieniu podstawowej statystyki, bo jest ona dużo większa niż zwykle. Ana zyskuje pięćdziesiąt procent kradzieży życia umiejętnościami oraz wróg trafiony bezpośrednio strzałką usypiającą otrzymuje aż sto obrażeń, co może być jeszcze zwiększane mocą umiejętności. Gwarantowane granatowanie. Tutaj podobnie duży bonus do kradzieży życia umiejętnościami, czyli dwadzieścia pięć procent, a główny bonus to skrócenie czasu odnowienia granatu o jedną sekundę za każdy trafiony cel, czy to sojusznik, czy wróg. Nie zwlekaj z zawleczką. Promień eksplozji granatu biotycznego jest większy o trzydzieści procent. Środek uspokajający. Potężne wzmocnienie strzałki usypiającej. Po pierwsze, jej hitbox jest większy aż sześciokrotnie. Niesamowicie łatwiej tym trafić. Po drugie, pocisk leci dwa razy szybciej. Oraz czas trwania uśpienia jest dwadzieścia procent dłuższy.
Niestety łącząc z mocą senność, trafienie sojusznika nie staje się łatwiejsze, hitbox pozostaje taki sam. Może błąd, już to zgłosiłem Blizzardowi. Persona non granata. Po pierwsze, czas trwania granatu biotycznego jest dłuższy o piętnaście procent. Po drugie, za każdego sojusznika pod wpływem granatu zyskujemy pięć procent do szybkości ataku, maksymalnie może być dwadzieścia pięć procent. Szybkie strącenie. Po pierwsze, trzy razy szybciej możemy zacząć strzelać, gdy zaczniemy celować przez lunetę. Po drugie, zadajemy dwadzieścia procent więcej obrażeń wrogom, którzy są w powietrzu. Potężne pociski. Hitboxy pocisków z karabinu są dwukrotnie większe, jeśli strzelamy z biodra. Znacznie łatwiej trafiać bez potrzeby używania lunety. Dobrze się łączy z mocą bez lunety, gdzie zwiększamy sobie szybkość ataku strzelając z biodra. Odległościowe zasoby. Karabin biotyczny dostaje cztery amunicji do magazynku oraz każdy strzał z biodra ma pięćdziesiąt procent szans na niezużycie amunicji, czyli kolejny przedmiot idealny do poprzedniego przedmiotu i mocy. Jak widzicie, można sobie zrobić fajną Anę tylko na strzały z biodra. No, to mamy omówione. Jakie wzmocnienia Wam się podobają? Napiszcie w komentarzu jakieś swoje pomysły na synergię. To trzymajcie się, cześć!